Na dwóch kółkach, czyli jak to się wszystko zaczęło. Mój narzeczony biega od zawsze. Od zawsze, odkąd pamiętam i od zawsze, odkąd on pamięta. Nasze pierwsze randki wyglądały tak, że Paweł pokonywał kilometry na dwóch nogach, a ja z nim, no czasem za nim, też na dwóch, tyle że kółkach. Zaczęłam od roweru, bo najbezpieczniej. Byłam pewna, że po pierwsze dam radę, a po drugie Paweł mi nie ucieknie. W Warszawie jest pewna długa prosta, doskonale znana biegaczom i często w duchu przeklinana przez maratończyków. Prosta do Wilanowa. Bez zakrętów i fascynującej architektury wokół. Z jednej strony ruchliwa ulica, z drugiej pola kapusty. Idealna na treningi, nudna jak cholera, kiedy trzeba nią pokonać ładnych parę kilometrów podczas maratonu warszawskiego. w w w kropka p z u maraton warszawski kropka com. Tam się spotykaliśmy po pracy, tam zupełnie nie przeszkadzało nam, że prosta jest prosta. Po kilku tygodniach wspólnych treningów odważyłam się coś zmienić. Przesiadłam się na rolki. Jeśli go nie dogonię, pomyślałam, zawsze mam wymówkę, że chodnik jest dziurawy, a rolki nie lubią wertepów. Asekuracja, jak mi się wtedy zdawało, trochę na wyrost, bo nogi w rywalizacji z szynami kółek muszą być bez szans. Nie były. Po kilku latach miałam się zresztą przekonać, że biegnące nogi w porównaniu z maszerującymi nogami Roberta Korzeniowskiego też są bez szans. Bieganie to ciągłe lekcje pokory. Bezcenne. Ale wracam do rolek. Wielokrotnie z wywieszonym językiem usiłowałam dotrzymać tempa Pawłowi. Jeśli nie robił przebieżek, miałam szansę. Jeśli nie miał akurat w planie biegu z narastającą prędkością, początek wolno, potem szybciej, na koniec sprint, też całkiem nieźle mi to wychodziło. Ale jeśli tylko chciał mi utrzeć nosa, mógł bez problemu. A przecież zawsze byłam najlepsza z W F u. I tak powoli zaczęła we mnie kiełkować fascynacja bieganiem. Sprytnie, podstępnie, niezauważalnie, także się nie zorientowałam. Inaczej bym się zjeżyła i jak mantrę powtarzałabym to, co powtarzałam od lat. Nienawidzę biegać. Naprawdę nienawidzę?